Prezentuję gołębia o numerze 12 397, szpak. Prawdopodobnie no samiczka, tak myślę, ale to zależy, w którą rodzinę poszło, bo ojciec jest szpak taki powiedzmy delikatniejszy, a matka jest niebieska, silna bardzo samica. To też można się pomylić z tą płcią na pewno, ale... I tak, matka jest to inbred na derba, dokładnie tego 10-111 tego lotnika, bo to jest córka tego lotnika z łączenia na swoją siostrę był połączony. A ojciec jest to syn 733 i tej starej pitbullki, tej szpaczki, co jest z drugim lotnikiem okręgu i drugą weteranką. Czyli ten gołąb jest wnukiem tej lotniczki z 19 roku, wnukiem 733 i wnukiem 10-111 tego wybitnego lotnika. Na młody najlepszy lotnik oddziału, chyba drugiego okręgu i do kategorii kilka lat liczony. Nie? I jego rodzeństwo i porodzeństwo. No takie. I właśnie z podobnego łączenia, no, z takiego samego, tych dwóch rodzin na siebie jest też ten najlepszy teraz do drużyny, do kategorii A, co ma 4,60 szpak, nie? Też jest to łączenie właśnie, nie? Także trochę późniejszy gołąb, nie aż taki całkiem spierzony, ale na wiosnę do rozpłodu bez problemu się nada.